Cześć i witajcie. Oto mamy same zło. Serduszko już siedzi. Ale oczywiście jak to przy już tak wiekowym X J, czego się nie dotkniesz, to trzeba wszystko naprawiać, wymieniać, remontować. Także tak, roleczki z napędu obydwie dostają nowe łożyska. Pompa od wspomagania przeszła, przeszła taki półremont. Środek został wymieniony na lepszym stanie, bo był strasznie rowy. No silnik to wiadomo, głowice nowe, bo to jest tak, dół jest, dół jest ze Frontiery. Głowice są założone starego typu, czyli silnik został zestarzony o parę lat, bo głowice mamy świecę od dołu, tak jak to jest oryginalnie rocznik dziewięć pięć. Tu podstawa filtra powietrza już jest cało tak jak ma być. Tutaj to też jest zrobione, tutaj jeszcze trzeba to wszystko tu zagumować. To będzie jeszcze rozbierane, bo będzie malowane to wszystko, ale na razie jest to wszystko tak skręcone, pomierzone, tak jak to ma być, żeby po prostu już to pomalować potem na tip-top. Yy, wisko, no wisko, wisko nie żyje. Po chwili będzie szło jak szmata. Pompa wody nowo, wszystkie przewody i walo tutaj. Niestety jest umfal, bo nagrzewnica była tak zabita, przeżerała się endkalterem, przeżerała, potem próbowałem przedmuchać wodą, to tamto, amen, nie do rady. Niestety, ja nie wiem gdzie to jest. O, już, o jest jeszcze to na szmatce. O, takie coś, w... Kurde, by to pokazać. Czekaj. Taki kamyczek wyleciał z nagrzewnicy, także aż się boję tam, o, co tam w niej jest. Także nagrzewnica umarła, nagrzewnicy, z nagrzewnicy nic nie będzie, ogrzewania nie ma. Widać już przewody i wale już tu przygotowane do podłączenia pod magistralę, ale jest założony tam bypass. No bo na co to podłączę, jak i tak woda <laughs> będzie zapierdzielać do środka. Zbiorniczek odkamieniony, luks. O, widać stan. O tym będę, powrzucam zdjęcia, jak to wygląda. Czujnik ciśnienia oleju używany jest założony, ale nie działo, skoko, nie skoko ta wskazówka. Trzeba go wymienić, bo był manometr podpięty, ciśnienie było fajne, a tu na czujniku jest ciśnienie raz większe, raz mniejsze, skacze ta wskazówka. O, ten czujnik też już ma dość. Ogólnie to jest rocznik dziewięćdziesiąty piąty i czujnik jest z tyłu tam. I to jest kijowo podłączone, bo tak, to idzie wiązką ten kabel. Tu, tu, tu i wychodzą te kabelki tu do tej wtyczki. Znowu się to wraca do tej wiązki, idzie to tą wiązką i dopiero wchodzi to do sterownika.
Ja wiem, że może wtedy mieli nadmiar kabli, ale to było spierdolina straszna, bo tam z tyłu przy turbie to ten czujnik tam, no wiecie, jak to przy turbinie temperatura to robi z kablami. Także jest tak, czujnik jest tu, nie wiem, czy go będzie widać. O, widać go. Jest tutaj założona podstawa ze filtrem w dół, czyli rocznik dziewięćdziesiąt siedem w dół, do góry, czyli do zero jeden. Ale wiadomo, tym tak jak jest czujnik tutaj, to on był tylko i wyłącznie w roczniku dziewięćdziesiąt siedem. Potem dziewięćdziesiąt osiem już miał czujnik po środku, tu jest z tyłu, z, tak jakby zaraz przed wejściem do muszli, do turbiny powietrza, to on jest tak tutaj. No, sorry za palec. <laughs> No, także ten. To jest najlepsze rozwiązanie tutaj z tym czujnikiem, bo on jest łatwo dostępny, czujnik jest w miarę tani, bo to jest dwupinowy czujnik, nie trzypinowy. No, to tyle z takich przeróbek. Co jeszcze tu tak zostało przerobione yy, z nowszego modelu? No to tak, wiemy, napinacz starego typu, yy, został tu zamontowana cała łapa z napinaczem nowego typu, żeby po prostu już do tego nie wracać. Yy, rurka, wiadomo, tu jest gumowy przewód do, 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 do wakupompy. Ja tutaj założyłem rurkę, tak jak jest to już w polifcie dziewięćdziesiąt siedem, jeszcze na wersję na wakupompę, także jest tutaj to, tak, tutaj mija się to tu wokół cięgna od pompy, wszystko jest tu w porządku, bo guma to guma, wiadomo, ona już jest sprachciała, zaraz się rozleci, będzie dziura w układzie podciśnienia, a po co to komu potrzebne. No i następny temat, alternator zamiast dziewięćdziesiątki jest tu założony alternator z Granda Z G. Od dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesiąt, do końca dziewięćdziesiąt siedem, gdy była wakupompa, czyli nawet pierwszy rok poliftowego, znaczy poliftowego, pierwszy rok Z G z V M na elektronicznej pompie jeszcze miał wakupompę. No i to jest alternator chyba, nie wiem, sto osiemnaście, sto dwadzieścia amper, coś takiego. No widać, że jest to kobyła. Tutaj jest modyfikacja zrobiona, bo alternator jest wyższy i ta łapa nasza musi iść o pięć milimetrów do góry. Także tu jest dystans zamontowany. Tu jeszcze brakuje naszej ekierki, tej wielkiej, tu jest wielka taka ekierka, bo, bo to jest dziewięćdziesiąty piąty rok. No, także co tu, co jeszcze? No, yy, odma została starego typu, już nie zmieniałem na nowy typ, mówię, niech ta blacha tam będzie, tak jak to było. Hmm, co tu jeszcze takiego poprzerabianego jest na nowszy typ? No, w sumie no to nic więcej, tak to przy silniku, no, przy silniku, no co, no tyle ten alternator, tam przy tym ta podstawa tego filtra oleju, że jest taka, nie inna.
No, już jakbym wiedział, że jest taki problem, bo robi się duży problem z dostępnością dźwigienek tych starego typu, to po prostu założyłbym tu już głowicę na dwie szpilki, nie na jedną. Po prostu jest ogromny problem ze zdobyciem dźwigienek. Po prostu nie, Włosi ich nie produkują już, no i już po prostu lepsze byłoby rozwiązanie założyć tu mostki mm, na dwie szpilki, no ale niestety nie wiedziałem, że zrobi się aż taki problem, no bo rzadko kiedy się remontuje te starszego typu, bo to w Jeepie był tylko dziewięćdziesiąty piąty rok, ewentualnie Chrysler Voyager dziewięć cztery, dziewięć trzy, dziewięć dwa i chyba i dziewięć jeden to miały, znaczy dziewięć jeden nie, dziewięć jeden, dziewięć dwa, dziewięć trzy to były jeszcze na śrubkę regulowane, dopiero potem weszły popychacze od dziewięć cztery, tak jak wrzucałem ten filmik z, z ostatniego Voyagera. Co tu jeszcze zostało tak do ogarnięcia? No to tak, wiadomo, no nagrzewnica jest up. Tutaj trzeba to jeszcze podokończyć, podomalowywać. Tutaj wszystko było zgnite. Hmm, membranka tutaj od wzbogacenia dawki paliwa, muszę ją poszukać z Boscha najlepiej nową, bo ona jest strasznie słaba i, i ma słabą reakcję na gaz ten silnik. Wiadomo, E G R off, także no tam go nie ma. No, no odpalimy go, żebyście mogli posłuchać. Tutaj o, taki fajny napis się tam skrada. Ogólnie Jeep typu tarka dla niedźwiedzi, no ale to już, to już, że tak powiem, musi zostać. Jeszcze coś jest z obrotomierzem, coś jest ze czujnikiem chyba położenia wału, bo wali jego błąd. O, tu trzeba pierdzielnąć. No, ciśnienko dwa bary, teraz pokazuję. O, widzimy, taki przeskok dostaje, nie? Jest wyrobiony w jednym zakresie, no. No już to już nawet trochę lepszy już tej reakcji dostaje. No, się musi wszystko poukładać, nowe końcówki wtrysków tam są. Dużo rzeczy jest takich nowych, no. To jest go tu słychać, bo nie ma E G R-a. Tu jest, o. Nie ma jeszcze zaślepki tutaj. Czekam na zaślepkę. No, ale tak se on pracuje. Ogólnie silnik sam dół miał sto siedemdziesiąt siedem tysięcy przejechane i miał bardzo fajne honowanie. No i to czuć po spalinkach, że spalinki są bardzo dobrze dopalone i czyściutkie.
Także jeśli chodzi o dół tutaj silnika i cała góra, no to, to już musi, wy, musi to wytrwać do końca tego auta. No chyba że ktoś się zlituje nad nim i wyremontuje go blacharsko, tak jak to powinno być zrobione. No tu widzimy jeszcze A B S się pali, pewnie któryś czujnik jest uwalony. No i tak, tak to jest, no. Ja chyba wiem, czemu tu te dziury są, bo tu są te kurwa blachowkręty od tego jebanego daszku chyba. No jasne, że tam jest. Ja pierdolę, nie. Aż po prostu brak słów na to, jak ktoś to auto skaleczył, po prostu zniszczył je, robiąc to, co z-, jest zrobione na tym aucie. No. No. Teraz zgasimy go. Tutaj też następny temat. To jest w ogóle nieoryginalne. Nie ma tu ściemniacza, są tu ino mijania, a tu są postoje. No kurwa mać co. Szkoda było na oryginalny włącznik. Nie, po prostu no... Ręce opadają, nie? Jak to jest pomalowane. A był taki fajny granatowy. Tutaj blachowkręty na żywca do dachu powkręcane, żadnych zabezpieczeń. On stoi, to woda kapie po prostu do środka do niego, nie? No, także no, tak wygląda. Pasa jeszcze przedniego nie ma, bo co? Yy, potrzebuję ten kawałek wtyczki, bo on jest aż zielony w środku, piny są wszystko zielone tutaj i całą wiązkę z pasa, bo jest taka rzeźba, że nie chce mi się jej po prostu całej tworzyć, tylko po prostu przyjdzie druga wiązka z pasa i tyle, no. No, także tak to wygląda. Rozrusznik też tam jest po pełnym remoncie, automat, Bendix, wszystko z Boscha. Tu, że tak powiem, rozrusznik jest zrobiony na tip-top, turbo też po remoncie, no. Jest tu dużo, dużo pieniędzy jest wsadzone. Także mm, mechanicznie, silnikowo będzie luks, tylko co z tą tarką do niedźwiedzi, jak tym wstyd po prostu na ulicę wyjechać, no to ja nie wiem, no. No ale to już nie będzie mój problem. Dla mnie jest ważne to, żeby to auto doprowadzić mechanicznie, żeby one mogło gdzieś tam jeździć w okolice Szczecina, zajechać po prostu nie na lawecie, tylko na kołach. A tu tak, nie ma zawieszenia z przodu, luzy na przekładni są okropne, gałki kierownicze też są jako tako, już też już nie są pierwszej nowości. Wszystkie tuleje, sworznie, wszystko na wahaczach, sworznie, zwrotnicy, wszystko jest wydupcone. Z tyłu tuleje na resorach, o, po, pożal się Boże. Pokażę wam ino tutaj to. Zobaczcie se, jak ktoś kurwa wyciął dziury w podłużnicach. Z jednej i z drugiej strony. Tutaj taka niespodzianka. Bzzz. No już kurwa ino jedna została. Ostatnio było ich tam więcej.
O, tutaj też, no kurwa, coś pięknego, nie? Zobaczcie, jak on wygląda od spodu. Kurwa, jak on jest wykotlecony. Ten wydech, kurwa, cały wydech jest do wymiany. Tu, tu, Jezus. On ino, jak się tak patrzy, to ino z zewnątrz bez rdzy jest, a to, co jest od spodu, bo to wszystko tutaj się kryje pod tym, nie? Aby to zaczął szlifować, zdzierać, nie? Tutaj ten napis cztery na cztery pomalowany, kurwa, nie? Jestem zwolennikiem oryginału i ładnego stanu X J. Rozumiem, może być do terenu poprzerabiany, ale niech to ma ręce i nogi, a nie takie coś, co jest po prostu tutaj. No, także tyle ode mnie. Potem już będzie filmik z końcowy, już końcowy, jak już będzie wszystko poskładane, wszystko na zicher. No, także pozdrawiam i do usłyszenia.